No więc na początek powiem Wam tak. Ogólnie smugi chemiczne i chemtrails to jest zaledwie mała część całego spektrum technik i technologii, które są zawarte pod nazwą geoinżynieria. Chemtrails to jest tylko mała część tego, co kryje się pod sloganem geoinżynieria. W świecie alternatywnym geoinżynieria jest nazywana geoterroryzmem, ponieważ ma bardzo negatywny wpływ na całe życie biologiczne, ale i także na całą naturę. I tak na przykład można do tego wymienić kilka technologii, które właśnie mają za zadanie wpływać na pogodę i manipulować nią. W skład geoinżynierii wchodzą takie technologie jak HAARP, manipulowanie pogodą, sztuczne wywoływanie trzęsień ziemi, sztuczne wywoływanie tsunami, manipulowanie deszczem, sztuczny deszcz, artificial rain. Jest też dodatkowo technologia, która jest oparta na laserowym i punktowym stymulowaniu erupcji wulkanów, sztuczne zasiewanie nieba chmurami. Na pewno widzieliście niejednokrotnie, NASA używała taką technologię do wytwarzania chmur. Są też projekty rosyjskie. Technologia się nazywa TMS, która potrafi wytwarzać chmury. Dodatkowo są też poszlaki na to, że używana jest technologia energii skierowanej, która potrafi podpalać pola i lasy punktowo. Była taka mocna akcja w Kalifornii, gdzie duża część lasów po prostu spłonęła, ale ludzie otwarci, z otwartymi umysłami doszli do tego, że była po prostu użyta technologia do tego, aby wytworzyć takie pożary. Dodatkowo myślę, że też pożary w Amazonii też tak samo zostały sztucznie spowodowane, wytworzone. Rok temu też była bardzo głośna informacja o tym, że w Dubaju pojawił się sztuczny deszcz i nie jest już to żadną tajemnicą, ponieważ same elity o tym mówią, że posiadają technologię do wytwarzania sztucznego deszczu. Mało tego, powiem, że ta technologia pochodzi właśnie tutaj z Wielkiej Brytanii, a dokładnie z Uniwersytetu w Reading. Reading to jest takie miasto nieopodal Londynu i to właśnie tam została opracowana ileś tam lat temu taka technologia i teraz jest używana. To wszystko jest objęte agendą globalnego ocieplenia. Oczywiście globalne ocieplenie to jest jedna wielka ściema moim zdaniem, ponieważ jest to narzędzie do wpływania nie tylko na pogodę, ale i na masy ludzi, którzy będą właśnie chodzić jak w zegarku, tak jak im elity powiedzą.
Popatrzcie sobie na tego łabędzia tutaj. <laughs> Dobra, no to na początek pokażę Wam niebo, jak wygląda nad Londynem. Zobaczcie sobie sami. Tutaj po jednej stronie, a tutaj po drugiej stronie. Widzicie ten samolot na środku ekranu? Ten akurat nie zostawia żadnych smug za sobą. Ciekawe, nie? Natomiast tutaj widać taką długą linię, która już jest rozproszona i której prawdopodobnie nie będzie widać za chwilę, ale spowoduje to, że niebo zrobi się takie bardziej mleczne, że tak powiem. Bo właśnie chodzi o to, żeby zakryć całe niebo tymi chemikaliami, a także o to, żeby ludzie tego nie zauważyli. No bo taki jaśniejszy kolor na niebie praktycznie nie robi różnicy, nie? Tutaj widzicie jedną taką grubą linię, smugę, a tam nieco dalej takie mniejsze dwie. Tutaj też jest jedna, a tutaj kolejna. A jeszcze tam w oddali jeszcze jedna. Jest tego tutaj mnóstwo. A jeszcze pół godziny temu nie było tutaj żadnych smug. Tam za drzewami też jest bardzo dużo tego. No i teraz ktoś powie, że to są smugi kondensacyjne. A smugi kondensacyjne to są krótkie linie, krótkie ślady pozostawiane przez samoloty, które po krótkim czasie zanikają. Natomiast te tutaj u góry, one są bardzo długie i zajmuje im o wiele więcej czasu na rozprzestrzenienie się. I co ciekawe, one są tak długie, że rozprzestrzeniają się na bardzo duże połacia terenów, zakrywając dużą część miasta. I teraz po co miałyby samoloty pasażerskie pozostawiać takie smugi, gdzie teraz na przykład nie widzę żadnych samolotów, a jeszcze wcześniej było ich naprawdę sporo, czyli mają jakiś grafik ustalony specjalnie, żeby o tej samej godzinie wylatywać i przelatywać nad Londynem, czy może po prostu jest to skoordynowana akcja odbywająca się wedle planu i co kilka dni po to, aby właśnie pryskać ludzi jak stonki na polu. Ogólna narracja mówi o tym, że te smugi chemiczne są prowadzone po to, i te wszystkie ich projekty chemtrails są prowadzone po to, aby przeciwdziałać globalnemu ociepleniu. Moim zdaniem globalne ocieplenie to jest narzędzie elit. To jest narzędzie, które pozwala im nie dość, że zbijać kokosy, to jeszcze przez bardzo długi okres czasu kontrolować masami ludzi, a także kontrolować gospodarkami danych państw, ponieważ globalne ocieplenie to jest agenda wytworzona po to, aby megakorporacje technologiczne, środowiskowe i tak dalej miały niekończący się zysk, który jest właśnie wynikiem manipulacji umysłów ludzi poprzez media, które zresztą sami oni posiadają i kontrolują. Dlatego całe globalne ocieplenie to jest agenda i narzędzie do kontroli. A teraz Wam pokażę efekt, który powstał po pół godzinie właśnie jednej z takich długich linii. Przybliżę Wam. Patrzcie, jakie chmury się pojawiły nagle. Jakie formy. Widać? O sobie. To jest właśnie efekt pryskania nieba. I właśnie takie jakby wzory na tym niebie zakrywają bardzo dużą część miasta, ponieważ znajdują się bardzo wysoko. No i to jest właśnie efekt tego pryskania i rozpylania chemikaliów nad naszymi głowami. I teraz jaki to ma cel? Po co to jest robione? Elitki sobie po prostu przez lata stworzyły taki system, który uzależnił nas od produkcji gazów cieplarnianych. Fabryki, magazyny, nawet samochody spalinowe. Wszystko to było po to robione, aby uzależnić społeczeństwa od gazów cieplarnianych. I dzięki temu teraz, gdy zaczynają wprowadzać technologie, które będą oparte na elektryczności, czyli samochody elektryczne, jakieś pociągi elektryczne i tak dalej, i tak dalej, wiecie, o co chodzi, nie? Cała ta agenda elektryczności pozwoli im na to, żeby zrzucić całą winę na ludzi, a nie na nich. Bo tak naprawdę to oni są tymi, którzy produkują te zanieczyszczenia i gazy. To oni zarządzają tymi fabrykami, korporacjami, które Produkują właśnie gazy cieplarniane, a zrzucą teraz winę na ludzi i obarczą ich tym jarzmem tego, że właśnie to my jesteśmy tymi, którzy produkują zanieczyszczenia. Właśnie tak działają elity. Programują ludzi poprzez media, wciskając jakąś tam propagandę i mówiąc nam, że to nasza wina. To jest wszystko ukartowane i specjalnie zaprojektowane, ponieważ jest to taki jakby, ja to nazywam parasolem psychologicznym. Chodzi o to, żeby zamknąć usta tym wszystkim, którzy mówią o tym otwarcie i pokazują na przykład tak jak ja teraz, że jednak na niebie coś jest nie tak i że jesteśmy pryskani jak stonki na polu. I właśnie takich ludzi zaczyna się oczerniać. Dlatego używane są slogany typu teoria spiskowa, foliarz, szur i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Jest to manipulacja, jest to kontrola umysłów. Oni nie chcą, żeby ludzie zaczęli zadawać pytania i kwestionować to, co widzą na niebie. Dopiero od niedawna pojawia się to w mediach publicznych, ale jest to zwiedzenie. Dlatego są projekty takie jak na przykład ScopeX, które zostały ufundowane przez Billa Gatesa na przykład. Według ich narracji mają za zadanie zakryć niebo przed słońcem, przed promieniowaniem. Można podpiąć do tego mnóstwo innych projektów, takich mniej znanych. Są projekty NASA, są projekty nawet SpaceX. Amazon też wiem, że pracował nad jakimś projektem, współpracował z jakimiś uniwersytetami, które właśnie tworzyły takie projekty. Mnóstwo kasy idzie na to, na tą całą propagandę globalnego ocieplenia i jest to robione nie bez powodu, ponieważ takie chemikalia rozpryskane na niebie, no, wpływają mocno na ludzi, obniżają ich odporność, sprawiają, że pamięć zanika, koncentracja zanika. To coś, co tam widzicie za mną, czyli słońce, to jest nasze źródło życia. To właśnie słońce daje nam życie, energię, witaminę D. Jest to niesamowity antydepresant. Poprawia krążenie, wpływa na jakość naszego ciała, poprawia jakość kości i tak dalej. Możecie sobie to wyczytać, poszukać. I właśnie chcą zasłaniać nam nasze źródło życia. Zobaczcie sobie tutaj, jak fajnie ludzie sobie mieszkają w tych stateczkach. Te barki to są takie domy mieszkalne, które zostały umieszczone właśnie w kanałach, które są wokół tego terenu. Jak widać, tutaj rzeczka sobie płynie. Bardzo fajny klimacik, lubię takie klimaciki.
Już nie powiem o teoriach, które mówią o tym, że chcą wybić niepotrzebne im jednostki. Do tego potrzebne są im też technologie takie jak na przykład 5G, 6G, 7G i tak dalej. To dlatego możliwe, że rozstawiane są anteny 5G w każdym kraju, na całym świecie, we wszystkich miastach i łączone one są właśnie z chemią, która jest rozpylana nad naszymi głowami, ponieważ częstotliwości w powiązaniu z chemią mogą oddziaływać na człowieka w sposób właśnie taki bezinwazyjny i wpływać na niego, na jego zachowanie, na jego energię, poczucie. Przecież też może być tak, że rozpylane są nad naszymi głowami różnego rodzaju wirusy albo bakterie i tak właśnie o to chodzi, żeby mieć kontrolę nad całymi masami. Wyobrażacie sobie, jak jakaś grupa ludzi, którzy tych właśnie ekoterrorystów, zmanipulowanych ludzi albo przekupionych ludzi, którzy walczą z rzekomym globalnym ociepleniem, rozpylą nad naszymi głowami wirusy, które potem wdychamy poprzez właśnie powietrze. A po czasie, gdy właśnie nabierzemy tych wirusów i bakterii w naszym ciele, no to aktywowany jest system i technologia 5G, która oddziałuje i współgra właśnie z tymi bakteriami i wirusami. To już nie jest żadna teoria. Ja po prostu mówię to, co zostało udowodnione i to, co jest dostępne publicznie na różnego rodzaju stronach. Są też wykorzystywane technologie do tego, aby używać pogody jako narzędzia wojskowego, czyli broni wojskowej, aby atakować inne kraje, czyli inne tereny. Dość często tutaj nad Londynem latają takie wojskowe helikoptery. Tutaj chyba będzie go teraz widać. Bardzo często latają takie helikoptery. Ostatnio gdzieś widziałem informację, że jeden z brytyjskich, angielskich generałów powiedział, że Wielka Brytania musi zacząć się przygotowywać na kolejną mega wojnę, która nadejdzie niebawem i uderzy właśnie w samą Wielką Brytanię. Dlatego przestrzegł wszystkich i powiedział, że należy zacząć przygotowywać się na kolejny potężny konflikt militarny z udziałem Wielkiej Brytanii. No jest to dość zastanawiające, bo gdyby powiedział to jakiś zwykły polityk, no to nie byłoby wydźwięku. Jednak powiedział to generał, czyli najwyższy w hierarchii, jeżeli chodzi o wojsko. Także no, ma to pewnie znaczenie i na pewno wie, co mówi. Chociaż może to też być przygotowywanie się do kolejnego konfliktu na zasadzie fałszywej flagi. Ale jak będzie, to zobaczymy. Dodatkowo też przecież było już sporo filmów w przeciągu ostatnich lat pokazujących, że Londyn upadnie. Jest taki film London Has Fallen. I tam było pokazane właśnie, że całe miasto zostało zniszczone. I jest to pewien jakby wydźwięk tego, co nadchodzi. Być może tak się nie stanie, bo Londyn jest duży i tutaj mimo wszystko jeszcze elity przebywają. Jak wiecie, w samym centrum mają tam mnóstwo swoich siedzib i biur. No natomiast z drugiej strony też wiemy, że wszyscy przenoszą się do Chin. I już prawdopodobnie niebawem kolejny konflikt z Tajwanem pojawi się na kartach i we wszystkich mediach. A ten konflikt moim zdaniem będzie spowodowany tym, że po prostu chcą mieć władzę nad chipami, czyli nad technologią. Ponieważ jeżeli wszystko będzie wchodziło w świat cyfrowy i taki świat zdigitalizowany, no to każde urządzenie, każdy pojazd będzie posiadał w sobie mnóstwo chipów, bez których nie będzie mógł funkcjonować. Dlatego chipy są bardzo ważnym i wartościowym źródłem funkcjonowania nowego porządku świata. To dlatego tam wszystkie firmy technologiczne, takie jak na przykład Nvidia, GeForce, które oparte są na chipach, mają swoje siedziby na Tajwanie. Dodatkowo też jest taka firma, która nazywa się TSMC, która jest w zasadzie monopolistą, jeżeli chodzi o produkcję takich chipów. I to właśnie tam mają swoje fabryki. Przejmują całą kontrolę nad zarządzaniem energią na całym świecie. I tak samo można by było właśnie powiedzieć o na przykład samochodach spalinowych. To dlatego teraz jest takie forsowanie tego, żeby kupować elektryczne samochody hybrydowe, które to rzekomo nie wytwarzają żadnych spalin i tak dalej. No ale żeby wyprodukować te samochody, no to muszą w fabrykach dużo energii zużyć, której efektem ubocznym są właśnie gazy cieplarniane. Różnego rodzaju fabryki, elektrownie. Być może dlatego też jest atak na Rosję, ponieważ Rosja, jak wiemy, jest znaczącym graczem, jeżeli chodzi o zasoby naturalne. I nie chcą, aby właśnie Rosja zarządzała tym wszystkim w pewnej części. Chociaż wydaje mi się, że to jest też ustawka Bo elitki i tak już przejęły te wszystkie rządy. Tam wszyscy politycy to marionetki, moim zdaniem podstawieni ludzie, a jedynie grają tych dobrych i tych złych, tak jak już niejednokrotnie wspominałem w swoich filmikach. Elita cała przenosi się do Chin, to tam jest główna fabryka zanieczyszczeń, to tam jest główne centrum, z którego będą sobie zarządzać. Chociaż kraje już nie mają znaczenia, narody już nie mają znaczenia, to dlatego elity nie lubią nacjonalizmu, patriotyzmu i tak dalej, ponieważ to jest tak jakby opozycja dla nich, opozycja dla globalizmu i nie jest to na rękę tym wszystkim korporacjom, megakorporacjom, które rządzą światem, skonsolidowane w jeden wielki konglomerat tych korporacji. Jak to ładnie nazwał Ernest Wolf, jest to przemysł finansowo-cyfrowy, który wpływa właśnie na zarządców danymi krajami, na ludzi, na to, że teraz ludzie będą przechodzić z energii kopalnianych na energię elektryczną wszędzie, gdzie się tylko da, tak zwane odnawialne technologie, panele słoneczne i tak dalej. A oni będą sobie zarządzać tym wszystkim. Oczywiście są to tylko moje jakieś tam rozkminki, teorie. Bierzcie to z dystansem. Obserwujcie sobie niebo we własnych miastach i sami wyciągajcie wnioski, jak to może funkcjonować i wyglądać i po co to jest robione. No, także to tyle z mojej strony. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne.